Dzisiejszy odcinek jest trochę inny niż pozostałe, bo nie widzieliście mnie na samym początku. Postanowiłam przetestować taki nowy format, który chciałabym co jakiś czas wprowadzić, no i zapytam się Was od razu, czy coś takiego Wam się podoba. Po prostu będzie to taka mała sesja tworzenia, powstawania pracy w normalnym tempie, tylko poprzycinana. Tutaj akurat sobie nie przyspieszam tego, jak tworzę, tylko pokazuję Wam, jak to wygląda w normalnym tempie, ale pomyślałam, że nie będę dodawać całego procesu, bo jednak trwałoby to ponad godzinę, jak nie więcej, więc zmieścimy się, myślę, że tak, nie wiem, w 10 minut, może troszkę mniej. Więc koniecznie napiszcie mi w komentarzu, albo w trakcie tego filmu, albo po obejrzeniu, czy podoba Wam się taki format i czy chcecie go widzieć częściej, czy raczej mam tworzyć takie filmy jak dotychczas, że widzicie moją twarz na początku, na końcu, no i w trakcie przyspieszam, no tak dosyć mocno to rysowanie. Ok, więc zaczynając, wzięłam swój szkicownik, który niedawno kupiłam, bo wykończyłam kamienny, którego przegląd mogliście zobaczyć kilka filmów wcześniej. I tak sobie pomyślałam, że jednak ten ma akurat tutaj 10 kartek, z tego co pamiętam. Już tutaj sprawdzę, tak jest, jest 10 kartek, więc tak praktycznie mogłabym zrobić 10 rysunków, 10 ilustracji, bo zazwyczaj rysuję na prawej stronie. Natomiast tu postanowiłam, że jednak wszystkie strony, które są dostępne, czyli 20, zapełnię jakimiś ilustracjami. No i możecie zobaczyć, że po pierwszej stronie nic nie zrobiłam. W ogóle próbowałam coś tam narysować, ale mi nie wyszło, więc sobie to wszystko starłam gumką. I właśnie w dzisiejszym odcinku postanowiłam, że będzie to fajny pomysł, aby zapełnić sobie tę kartkę po lewej stronie. Akurat ten szkicownik nadaje się idealnie do tworzenia po jednej, jak i po drugiej, także nie będzie tutaj żadnego problemu, nic nie przesiąknie na drugą stronę, nic się nie rozwali. Po prawej stronie mam już ilustrację skończoną, bo tam malowałam Julię Żugaj. Możecie zobaczyć ją na shortsie, albo na Instagramie, albo na TikToku, <laughs> gdziekolwiek tam wolicie oglądać. A w tym odcinku maluję wiśnie, które zobaczyłam na Pinterestie i wzorowałam się tak mniej więcej na tym zdjęciu. Bardzo spodobała mi się kolorystyka, mimo tego, że za bardzo nie lubię połączenia różowego i czerwonego, tak to akurat jakoś, nie wiem, do mnie przemówiło. No i właśnie, tym razem wzięłam gwasz do ręki, znaczy no nie wzięłam go do ręki, <laughs> ale na pędzel i maluję. Pomyślałam, że będzie to fajna odskocznia od codziennego malowania akwarelami. Jeżeli obserwujecie moje kanały, to na pewno widzieliście, że ostatnio tworzę bardzo dużo portretów, wykorzystując farby akwarelowe i cienkopisy, a tutaj tylko i wyłącznie będę malować gwaszem z Holbein. Nie będę tutaj dodawać nic innego, nawet białego żelopisu, co jest dosyć dziwne. <laughs> Ostatnio malowanie farbami bardzo mnie relaksuje, fajnie mi się tak maluje, szczególnie kiedy mam jakiś tam konkretny pomysł na szkicownik. Wtedy mam go przy sobie gdzieś tu na biurku i zazwyczaj myślę, co tam mogę namalować. I mając takie kartki pod ręką jest o wiele prościej. No i właśnie nie chowam nawet farb akwarelowych, cały czas tutaj <laughs> leżą, więc mam cały czas dostęp do tych narzędzi. Jeżeli chodzi o malowanie gwaszem, to tak jak Wam zawsze wspominam, że są niestety te etapy, gdzie to nie wygląda zbyt dobrze i malując trzeba jakoś to, wiecie, zagryźć zęby, <laughs> jakoś przeboleć to, jak to nagle wygląda, jak to, no nie, jak dodajemy kolejną warstwę i to no niekoniecznie dobrze się prezentuje. Ale powiem Wam, że później dodając następne warstwy, takie mniejsze, jakieś takie jaśniejsze kolory, ciemniejsze, wtedy się wszystko wyklaruje i zdecydowanie lepiej wygląda. I tak wracając do właściwości gwaszu, można najpierw nałożyć ciemny kolor, a później jasny, więc ja uwielbiam tę technikę ze względu na to, że mogę sobie poprawić <laughs> w bardzo prosty sposób coś, co zrobiłam wcześniej i tego kompletnie nie będzie widać. Nie mam też jakiejś takiej specjalnej metody, jeżeli chodzi o malowanie gwaszem, bo jak możecie zobaczyć, czasami używam ciemniejszego koloru, a czasami jaśniejszego. Aktualnie nakładam biały kolor, żeby coś tam sobie rozjaśnić, bo czasami nie mogę patrzeć na pewne fragmenty, które mi się totalnie nie podobają i staram się je właśnie uratować. Tak jak Wam wcześniej mówiłam o tych brzydkich etapach, tak dodając jaśniejsze kolory, no trochę je ratuję i zdecydowanie lepiej mi się wtedy maluje.
Aha, no właśnie, napiszcie mi też, czy jeżeli miałabym nagrywać tego typu filmy, to chcecie, abym cały czas coś do Was mówiła, czy mogę od czasu do czasu puścić po prostu muzykę, taką jakąś do <laughs> zrelaksowania, czy do tego, abyście na przykład w tym samym czasie też mogli malować. Po prostu, czy wolicie, żebym od czasu do czasu coś tam powiedziała w trakcie, jakąś muzykę puściła, czy mam mówić przez cały filmik, co w sumie zazwyczaj tak bywa.
W dzisiejszej ilustracji podoba mi się kolorystyka, to, że jest ona taka bardziej ograniczona. Głównie tutaj mamy róże, jest trochę tej czerwieni, która wybija się na tle tej różowej wody oraz wykorzystałam fiolety, troszkę takiego żółto-zielonego koloru, oczywiście do ogonków, bo tutaj musiałam jednak podziałać innym kolorem, ale kiedy patrzę tak na wykończoną pracę, wydaje mi się być taka uspokajająca i nawet spoko wygląda, chociaż nie jestem akurat tak mega do końca zadowolona, ale liczy się to, że no mega fajnie bawiłam się przy tworzeniu tej pracy, jak i również przy nagrywaniu tego odcinka. Pamiętajcie, aby swoje opinie zostawić na dole w komentarzu, a ja się z Wami teraz żegnam, więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!